Dzień dobry. Postanowiłem, że nagram takiego szybkiego vloga, jak wygląda w moim wykonaniu wymiana pasa tylnego w Suzuki Jimny. Jak dobrze fanatycy Jimnyków wiecie, Jimny zawsze tutaj gnije. Zazwyczaj w tym miejscu. Dlaczego? No, powodów jest kilka. Po pierwsze, mamy tutaj wydech. Po drugie, mamy tutaj dwie warstwy blachy. To jak widzicie, już w ogóle ktoś kiedyś wstawiał łatę i ta łata już zdążyła zgnić. Także była kiepsko zakonserwowana. Co dalej? Mocowania tylne budy. Te mocowania potrafią wpaść do pasa tylnego i to się właśnie stało u mnie. Tutaj już podłożyłem taką gumkę, żeby to nie szczelało. No i po prostu trzeba się tego wszystkiego pozbyć. Hmm. Jak to zrobić w prosty sposób? Nieprofesjonalny. To nie będzie profesjonalna naprawa. W profesjonalnej naprawie należałoby te elementy odtworzyć, zrobić je na nowo, wstawić, zakonserwować, zrobić to wszystko profesjonalnie. Ale to jest Jimny, który służy do jazdy w terenie. On nie musi być piękny, on musi być tylko w jak najlepszym stanie technicznym. Mój pomysł jest taki. Zobaczcie, ten pas to w zasadzie jest do niczego niepotrzebne. Ten schowek tutaj, no też nie jest do niczego potrzebny. Co tutaj można wozić? A tak naprawdę tylko to powoduje, że to jest więcej zakamarków. Zrobię tutaj płaską blachę. Ale jak odtworzyć ten pas tylny? Wymyśliłem sobie, że... Zobaczcie, tu jest taki profil prostokątny. To tutaj. To jest taki prostokąt i on ma dokładnie dziesięć centymetrów szerokości. Wymyśliłem, że wytnę cały ten profil, który tutaj jest. Tak o, tutaj po długości, z drugiej strony tak samo. I wstawię tu po prostu zwykły taki profil zamknięty, prostokątny. Już wam pokażę jaki. Zobaczcie, mam tu taki profil i on ma też dokładnie dziesięć centymetrów szerokości. Kurde, muszę tą latarkę wziąć, czekajcie. To jest dziesięć na cztery. Czyli idealnie mniej więcej coś takiego jak ten kształt, który jest tutaj, tylko że jest to z blachy czwórki, a nie z jakiejś zero pięć. No i powinno to dać radę. Wydaje mi się, że nie będzie to jakaś mocno skomplikowana wymiana, no ale to się okaże. Postaram się wam pokazać cały proces, jak to w miarę prosto zrobić. Dobra, biorę się do roboty. Zacznę od tego, że muszę trochę rozebrać ten środek tutaj, bo te boczki będą mi przeszkadzać. No i w zasadzie tyle. Jak zdejmę te boczki, to mogę już ciąć.
Dobra, pierwszy etap zrobiony, czyli wycięte to. Teraz muszę wyciąć pas tylny do końca, ale nie byłem w stanie z tamtej strony do niego dojść. Także będę dochodził z tej. No i widzicie, co tu się dzieje. Tu się robi fajna, płaska powierzchnia, która będzie bardzo prosta do naprawy. Gdybyście kiedykolwiek to robili sami, uważajcie, żeby nie przeciąć tutaj mocowania amortyzatorów. Tam jak dotkniecie, to się nic nie stanie, ale żebyście ich całych nie przecięli, bo bardzo łatwo można to zrobić. To chyba jest y, łatka. Tak. Tak, to jest łatka. Dobra, powoli dochodzę do miejsca docelowego. To zawsze najbardziej gnije z tyłu Jimny'ka. Widzicie, u mnie to już było kiedyś naprawiane, no ale ktoś to widocznie źle zakonserwował i znowu zgniło. Dobra, fajnie, powoli się otwiera ten pas. Widzę, że moja wizja wstawienia tu profila chyba nie będzie najgorsza, ale jeszcze muszę tutaj zmierzyć jedno miejsce. Się okazało, że ten profil jest za wysoki. Tutaj mam trzy centymetry. A ile on miał? Muszę sprawdzić.
Profil ma cztery centymetry, a tutaj realnie w tym miejscu jest trzy centymetry miejsca. Także chyba będę musiał go troszeczkę zmniejszyć w tym jednym miejscu. Po prostu odetnę górną ściankę z niego. No i to będzie rozwiązanie problemu. No dobra, zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Dobra, tnę dalej, potem wam pokażę, co, co wyciąłem i jak. Dobra, mały update. Mam wszystko wycięte. Zobaczcie. Nie mamy już tutaj żadnej podłogi. Zostało to wywalone. Eee, co dalej? Wyciąłem wszystko od dołu. Wyciąłem te mocowania budy, które tutaj były. Tak. Wszystko to, co było zgnite, to tego się pozbyłem. Wiadomo, że gdzieś tam jeszcze zostały jakieś takie delikatne rdzawki, no ale tego już nie będziemy usuwać, bo byśmy musieli całe auto tu zaraz robić. Ale pokażę wam najgorsze. To jest mocowanie budy, które było z lewej strony. To jest mocowanie, które było z prawej. To z prawej jeszcze nie było takie złe, jeszcze się nie urwało. No ale pewnie też za niedługo tutaj by poszła korozja i by to wypadło całkiem. Ale to już był dramat, to już całkowicie się urwało. I tak, myślałem, że zastosuję cały profil, cały, cały prostokątny taki profil zamknięty. Ale ten profil dziesięć na cztery przeciąłem go po długości, bo się okazało, że no tutaj blokuje mnie to. To mnie blokowało przedtem, żeby go dać, chociaż nie, nawet widzę, że to też by mnie blokowało. No w całości by nie wchodził. Musi mieć dwa centymetry wysokości. Pozacinałem go w ten sposób i ten profil tutaj nam fajnie wchodzi. Teraz tak, no normalnie te łapy do budy są, yy, w nich szpilki, te szpilki są przyspawane. No gdybym teraz przyspawał te szpilki do tego pasa, no to po prostu bym go tu nie wsadził. Musiałbym budę całą odkręcić od ramy yy, i jakoś ją tutaj próbować wcisnąć, tą belkę z tymi szpilkami. Dlatego mój pomysł jest taki, że wstawię tutaj najpierw tą beleczkę, później od dołu przez poduszki przewiercę dziury i wsadzę te szpilki jedną tędy, tutaj powinienem dojść, a drugą zrobię tu taki otworek techniczny, okrągły, otwornicą. Później wsadzę tu zaślepkę, wsadzę te śrubki, te szpilki, przyspawam je tam, no i będę miał już to zrobione. Hmm, teraz co muszę zrobić? Trochę tu posprzątam, bo wycinanie mam już chyba zakończone i pomaluję to farbą antykorozyjną od środka, tak samo jak całe to. Trochę to poczyściłem. Najważniejsze, jak się spawa takie coś, to żeby sobie to wszystko w miarę wyczyścić, bo potem spawanie do farby to jest kiepski pomysł. E, także teraz muszę to pomalować właśnie jakąś farbą. Mam w sumie podkład epoksydowy. Powinien być najlepszy do tego. I nawet widzę, że została mi tu farba, którą kiedyś tego Jimnyka malowałem. Taki auto Renolak zielony. To nie jest jakaś super farba, ale to też nie jest jakieś super auto. A zerknę, czy mam jeszcze ten.
Eee, Nowol. Nowol to też nie jest jakaś niesamowicie dobra firma, ale jest podkład epoksydowy i jest utwardzacz do niego. Rozpuszczalnik epoksydowy też gdzieś tam mam, ale chyba mi nie będzie potrzebny. Dobra, wymaluję to tym podkładem. Powinno to kilka lat wytrzymać. Będzie to naprawdę solidne. To jest blacha czwórka. No oryginał, no to widzicie, to takie było blaszka na blaszce, no i przez to, że to były dwie warstwy, to właśnie to zgniło. No a tego, no to w ogóle to, to jest dramat. To gnije od tego, że to jest nad tłumikiem. Ten tłumik to grzeje. Tam wiecie, sól potem jest w tym wszystkim. No takie to jest, a nie inne. Zawsze to w Jimika gnije w tym miejscu. Tu już widzicie, było naprawiane. A, coś wam pokażę. Tu ja kiedyś wstawiałem łatki. To jest moja łatka. Zabezpieczona poliuretanem. Pomalowana epoksydem. Tu widzicie epoksyd. I na to był właśnie ten Renolak. No i trzyma się to super. Tutaj jak kupiłem Jimika, to w tym miejscu były dziury. No i właśnie wstawiłem tutaj takie łatki. Tu była jedna, tu była druga i te łatki się tu świetnie, widzę, trzymają dalej. Czyli moja robota dobra. I widzicie, fajnie widać ten podkład epoksydowy i ten zielony mm, Renolak. Tutaj wstawię po prostu taki panel blachy prostokątny. No i też to wszystko zrobię tak samo. Epoksyd, Renolak, nie, epoksyd, poliuretan, masa poliuretanowa, żeby wypełnić te wszystkie łączenia. Patrzcie, tu jest na przykład, to jest tak zwana mastyka, można powiedzieć, tylko że w formie masy poliuretanowej. No nie jest to jakaś niesamowicie super robota, bo powinno być to wszystko, nie wiem, wypiaskowane, wyczyszczone. Ale to jest Jimny w teren. Chodzi o to, żeby on był sprawny, żeby przechodził przegląd. Co prawda przeszedł z tym przegląd ostatnio. Nie wiem, diagnosta chyba tego nie widział. No ale to jest taka rzecz najgorsza, która była w tym samochodzie. Na razie tu nic innego złego nie wychodzi. Dobra, biorę się za malowanie i jak to pomaluję i przypasuję, to wam znowu pokażę. Wymalowane wszystko podkładem. Na razie musi sobie to przeschnąć. Od dołu tak samo wszystko jest wymalowane. No i zobaczymy, jak wyschnie, no to będę mógł to spawać dalej. Nie wiem, ile to będzie schło. Pewnie kilka godzin. Też nie chcę tego spawać, jak to jest jeszcze mokre, no bo <laughs> może się zapalić. Także kolejny etap, jak wyschnie ten profil. Można powiedzieć, że mam to skończone. Zobaczcie, zacznę od góry. To jest moja podłoga. Nowa podłoga bagażnika, zrobiona z blachy dwójki na płasko. Ten schowek, który tu jest, nie jest do niczego w moim wypadku potrzebny, także go wywaliłem. Wstawiłem tu grubą, płaską blachę, bez żadnych zakamarków, bez żadnych kombinacji.
Teraz tak, co się tutaj wydarzyło? Tutaj wyleciała dziura, a więc zostało to też wycięte. Wspawana blacha dwójeczka, wspawana taka solidna łata. Tutaj mamy ten profil, który widzieliście wcześniej. Tutaj jest dziura, przez którą ewentualne błoto, ziemia będzie mogła się wydostać, jak wsadzimy tam kerchera, żeby to umyć. Nie robiłem tej dziury od dołu, tak jak jest tutaj w oryginale, no bo cały syf z koła idzie dokładnie w to miejsce. No to bez sensu, żeby to ładowało w tą dziurę. Niech sobie to idzie tutaj. Przez tą dziurę też mogą kable wychodzić, tak jak w oryginale wychodzą dołem, to mogą wychodzić tu, ale też mogą wychodzić tutaj przez tą klapkę wentylacyjną, w niczym to w tym samochodzie nie przeszkadza. Tutaj trochę to podciąłem, bo tu też była taka blacha, która no, była w kiepskim stanie, a ona do niczego to już nie jest potrzebna. Zderzak się na niej nie trzyma, no bo są podcięte nadkola pod koła. Tak wygląda to tutaj. O, tak wygląda podłoga od dołu. Bardzo prosto jest to zrobione, żeby było jak najmniej zakamarków, jak najmniej jakichś takich miejsc, gdzie może coś wejść. Tak wygląda tutaj dalej ten pas. Jest to jakby w mojej kategorii, w moich standardach pracy blacharskiej jest to fuszerka, jest to totalna fuszerka. Tutaj jest też taka łata wstawiona, tu jeszcze <laughs> musiałem troszeczkę dorobić taki trójkącik. No jest to pocheftane w ten sposób, obszlifowane. No, nie jestem z tego dumny, potrafię zrobić dużo lepszą blacharkę, ale wiecie co? Ja to zrobiłem w jeden dzień i to nawet nie cały. Zacząłem w sobotę i skończyłem dzisiaj w poniedziałek. I dosłownie zajęło mi to całe, nie wiem, z pięć godzin roboty. Więcej było wycinania i czyszczenia niż samego tutaj spawania i odtwarzania. Także no nie jest to skomplikowana naprawa. Tu też wpadła łatka. Wycięte to, co było zgnite. No ale co? Pas jest naprawiony. I mam to zrobione i auto będzie się trzymać. Gdyby to był piękny samochód, na którym mi niesamowicie zależy, to bym to zrobił pięknie. Ale tu mi nie zależy. To ma być tylko mocne. No i to jest mocne. A jeśli chodzi o szpilki, no to w oryginale są szpilki, które wychodzą z budy. Ja zrobiłem tak, o, może to będzie tu widać, że, w, o, widzicie, jest tam nakrętka. O, teraz widać? Nie widać. Ale są wspawane nakrętki do tego pasa i po prostu są śruby, które wchodzą od dołu. Też to trochę uprościłem, żeby nie było tych szpilek wystających. Zawsze można tą śrubę odkręcić i bez problemu, no nie ma tu problemu, że coś tu wisi, nie? Jakby, nie wiem, kiedyś trzeba było na przykład to wymienić, bo by to zgniło. Na razie się trzyma dobrze, ale gdyby zgniło, no to wtedy też to będzie łatwiejsze, po prostu się to odkręca, wycina całe, wstawia i tyle. A nie, że szpilka mi tutaj siedzi na środku i robi problemy. A, jeszcze wypadła dziura właśnie w mocowaniu budy tym. Tutaj wyleciała dziura, także też to wyczyściłem, wspawałem tu taką blachę grubszą i też to jest znowu naprawione. Dobra, biorę się za malowanie tego epoksydem, później mastyka, a po mastyce lakier.
Epoksyd nałożony. Są tutaj dwie warstwy zrobione pędzlem. No i wlałem go tak porządnie w te wszystkie szczeliny. Także powinien to dobrze zabezpieczyć. Niech sobie tutaj spokojnie wykapie. Jak wykapie, to muszę te łączenia uszczelnić jeszcze poliuretanem. No i potem będę malował. I pomaluję to tym autorenolakiem. To auto było malowane tym autorenolakiem jakieś pięć lat temu. Nawet tutaj ta podłoga. I bardzo dobrze się to trzyma. Tutaj w nadkolach też było gdzieś malowane. No i spoko, daje to radę. W zasadzie farba nawierzchniowa nie ma znaczenia. Najważniejszy jest podkład, żeby był. Żeby to był epoksyd, a nie jakiś jednoskładnikowy podkład, bo jednoskładnikowe po prostu są słabe. Troszeczkę soli dostają i zaraz jest korozja. A nawet taki kiepskiej jakości podkład z Novola, tak, to jest z Novola? Tak. Nawet takie coś, to jest jeden z najtańszych podkładów dwuskładnikowych, epoksydowych. To nawet to jest lepszy niż jakikolwiek jednoskładnikowy podkład. Także polecam i mówię to na podstawie moich doświadczeń, które mają, nie wiem, dziesięć dwanaście lat. Od myślę spokojnie dwunastu lat używam różnych podkładów, ten też używałem lata temu i wiem, że do dzisiaj się dobrze trzyma na autach, które im robiłem, także wiadomo, że nie jest cudowny, ale nie jest też zły. Jak chcecie super cudowny podkład, to na przykład na Patrolu mam wszystko z tego Transocean Coatings. To są takie przemysłowe, chamskie podkłady. To akurat jest poliuretan nawierzchniowy, a na ramie mam i na w ogóle wszędzie, gdzie coś malowałem, to był Transpoxy Master Bond Aluminium, taki podkład. Ale to jest budżetowa, tania, szybka naprawa, także nie przesadzajmy. Myślę, że spokojnie z pięć kolejnych lat to wytrzyma i nic tu na tym nie wyjdzie. Moi drodzy, gotowe, polakierowane, czy tam opierdzielone pędzlem, jak to woli. Zrobione było podkładem, potem mastyki nałożone, zobaczcie, tak wyglądają teraz łączenia. No jest to na gładko wszystko zrobione. Wiadomo, że to nie jest to jakaś piękna robota, tutaj widać spawy, o tu się coś zlewa, ale wiecie co? Powinno kilka lat wytrzymać i o to mi chodziło. To auto ogólnie jest do sprzedania i kurde, no ja nie lubię ludzi oszukiwać i jak mówię, że auto nie wymaga poprawy, to nie wymaga, no ten pas tylny był kiepski. On by komuś za chwilę się gdzieś tu złamał, a tak to jest wszystko zrobione i naprawdę kilka lat to pośmiga. Nie jest to piękna robota, nie jest to profesjonalne, ale jest gotowe. Super. Także gdybyście chcieli ulepić swojego Jimika, bo zgnije wam właśnie w tych standardowych miejscach, czyli tutaj ten bagażnik, mocowania budy z tyłu, no to możecie to zrobić w podobny sposób. Oczywiście nie polecam, jest to fuszerka. Wszystkie te elementy da się kupić fabrycznie nowe, po prostu nowe, jako zamienniki. Znaczy nie zamienniki, tylko jako części wymienne. Nowe, oryginalne Suzuki. Tylko że ten pas tylny kosztuje z półtorej tysiąca, podłoga drugie tyle.
No zbiera się kasa. Ale jak to jest taki jimik do upalania w terenie, to wydaje mi się, że nic lepszego robić nie trzeba. I tak pewnie z dziesięć lat on jeszcze pożyje i pójdzie na części albo na złom. No nie ukrywajmy, że tak będzie. No tak będzie po prostu. Ale myślę, że jeszcze kilka lat posłuży, a dzięki temu tylko mu przedłużyłem życie. Kurde, to tak nieładnie wygląda, opaćkane tą farbą. Może to jeszcze pomaluję jakąś srebrną, żeby było pod kolor do ramy. Albo zostawię. Nie, w sumie zostawię. Będzie widać, że było zrobione, a nie ukrywane coś. Jest git. A, no i oczywiście jak to wyschnie wszystko, jak już ta farba wyschnie, to jeszcze zawalę to w środku woskiem. Mam tutaj do wyboru albo taki. Tego mi szkoda na to. Albo mam z Forsza jakiś wosk. Może ten z Forsza tu dam. Coś tu dam. Któryś wosk tutaj zastosuję, żeby to jeszcze od środka zabezpieczyć. Dobra, koniec. Biorę się za co innego.